Czołem pasterze! Mm, to jest kanał Mirosław Oczkoś oficjalnie. Mirosław Oczkoś to ja oficjalnie, a kanał, no to wiadomo, w niezłym kanale jesteśmy. Bardzo serdecznie proszę o subskrybowanie i dziękuję za to, co do tej pory zasubskrybowaliście, lajkowanie, pisanie komentarzy, podawanie dalej. Cieszę się, że jesteście. W związku z tym moim okiem nieuzbrojonym i mędrca szkiełkiem oczywiście spróbuję obejrzeć rzeczywistość z każdej strony. No to zobaczmy, co tam. Mówi się, że w czasie świąt różne przysłowia się pojawiają, takie, które oddają charakter. Jedni lubią, drudzy nie cierpią świąt, ale jest coś takiego w tym, że ta magia tych świąt zaczyna ogarniać i może być, no może być czarna magia, nie? To jest jasne, że nie tylko jest magia pozytywna. Ale jest takie przysłowie, że karpie głosują za przyspieszeniem Wigilii. A jak wiadomo, karpie, no przede wszystkim po tym, że kiedyś pływały w wannach, no to teraz smażą się na patelniach i dają tym mułem, znaczy tym zapachem po całym domu. Wigilia z dwudziestego czwartego, akurat przed świętami. W tym roku ma być po raz pierwszy ta sytuacja, że to będzie dzień wolny od pracy. Zobaczymy, jak do tego podejdą różni ludzie w różnych miejscach, sklepach, czy nie wiem, urzędach na przykład, bo jest jakiś problem z tym, że wolne to jest wolne, nie? Że nie gania się urzędników, nie, nie, nie szuka się jakichś przemocowych i przekupnych na przykład w sklepach, żeby ludzie sprzedawali. Wolne ma być. Wolne. Wolne to jest wolne. I dla wszystkich jest wolne, tak? Czyli jakiś, nie wiem, urzędnik, prezydent, prezydentka, wójt, wójtowa wymyśli sobie, że tego dnia na przykład, nie wiem, chce zrobić wigilię dla swoich pracowników i, i, i im na przykład nakazuje przyjść, no to oni są tak szczęśliwi naprawdę jak karpie na Wigilię. Ale w, skla- w skali kraju mm, jesteśmy w tak zwanym w krypcie, ponieważ mm, bardzo duża grupa ludzi uważa, że to rząd się po prostu wtrącać chce w jakąś naszą wolność, swobodę gospodarczą i tak dalej. I ja się zastanawiam, to znaczy co trzeba jeszcze, a wiem, że nic już się nie da zrobić, co musiałoby się stać, żeby ludzie zrozumieli, że na przykład jeżeli kupują złoto, była taka afera Amber Gold i ktoś bierze sztabkę złota, nie wiem, za dziesięć złotych i ktoś mówi, wiesz, pojutrze będziesz miał tysiąc dwieście będzie kosztowała. I każdy w to wierzy. Znaczy, praw fizyki pan nie zmienisz, praw ekonomii pan nie zmienisz, a praw głupoty ludzkiej też nie zmienisz. Pytanie jest takie, zawsze jak w dobrym kryminale Agaty Christie, kto na tym zyskuje? No to jeżeli pan Karol, chyba prezydent Nawrocki, zawetował ustawę używając argumentu o kryptowalutach, tak? To jest jedyny, jedynym krajem w Unii Europejskiej, który nie ma takiej ustawy. No, reszta sobie to zakombinowała. Na przykład Czesi mają także w kilku ustawach mają ochronę tych ludzi, którzy inwestują w kryptowaluty, a u nas wychodzi pan Sławomir, swobodny Dyzio i mówi wolność! Tylko ja już to mówiłem ostatnio, że jak to się wszystko rozpierdzieli, no to ci ciułacze, którzy tam stracą jakieś tysiące, bo przecież nie miliony, będą, będą przychodzili do państwa i mówią, no dlaczego państwo nie zadziałało? No nie zadziałało, bo pan Karol, chyba prezydent, ze swoimi kolegami, tam gdzieś słychać wielkie bu z tyłu, muszą jakieś biznesy porobić, muszą wyprowadzić to wszystko z Polski do innych krajów. Teraz to jest zadziwiające, że zdecydowana większość, może nie zdecydowana, ale przewaga jest w badaniu, że ludzie mówią, nie, dlaczego, po co to regulować, niech będzie wolność. No to ja uważam, że jak ktoś chce się utopić, to powinien to robić na własną rękę, tylko naprawdę trzeba to zabezpieczyć, żeby do państwa nie przychodził. No to jest prosta sytuacja. A ponieważ dzieje się non-stop coś, no to przed Wigilią na przykład Sasin zaczął mówić ludzkim głosem i był łaskaw powiedzieć, że on nie wyklucza takiej sytuacji, żeby była koalicja z Grzegorzem faszystą Braunem, ponieważ Grzegorz faszysta Braun, gaśnicowy Polski, jest dużo bardziej strawny dla Sasina i jego kolegów niż Donald Franciszek Tusk. Naprawdę bardzo gratuluję. No ale tutaj raczej odbiór społeczny jest bardzo jednoznaczny, że pokazują temu, to, to, to pani Lichocka tak robi tak o panu Sasinowi. No i pan Sasin dostał też podobno bęcki na Nowogrodzkiej, ponieważ tak jawnie jeszcze nie było, ale ja się nie dziwię. <coughs> Oni gadają ze sobą, patrzą na sondaże i na stan na dziś wiedzą, że jeżeli Koalicja Obywatelska wygra wybory, to nie będzie mogła rządzić tak jak PiS teraz dwa lata temu. A dokładnie zbliżamy się do dwulecia rządu piętnastego października, czyli trzynastego grudnia będzie dwa lata. No to się okazuje, że potrzeba koalicjanta. No to ponieważ Mentzena się nie dało wykończyć, no to trzeba będzie z nim gadać, ale jeżeli Grzegorz Gaśnicowy urośnie bardziej, no to trzeba będzie gadać z nim. A jak wiemy, jeżeli chodzi o przyrzeczenia różne wyborcze, Jarosław Kaczyński, jego słowo jest święte. Jak powiedział, że w momencie, kiedy jego brat będzie prezydentem, to on nigdy nie będzie premierem, tak słowa dotrzymał. Czyli został premierem w miarę najszybciej się dało. Jak powiedział, że z takim kimś jak Lepper żadnej koalicji nigdy nie będzie, no to oczywiście podpisał umowę trójstronną i zrobił Leppera wicepremierem. To po prostu to jest człowiek niezłomnych zasad. Zresztą ma bardzo fajne określenie. Ja tutaj wspieram pana Jarosława Aleksandra, że jak czegoś nie rozumie, to chciałby zakazać. I to jest okej, to jest słuszna koncepcja. Kłopot polega na tym, że musiałby zakazać pół świata, ponieważ on pół świata nie rozumie. Ale dzieje się na bieżąco mnóstwo rzeczy. Z takich bieżących, przedświątecznych rzeczy pan Szymon Hołownia, okazało się do niedawna jeszcze okazywało się, że zbierali dla niego podpisy, żeby wystartował na szefa partii, która ma w nazwie jego nazwisko, czyli Polska dwadzieścia czterdzieści dziewięć, bo tam jednego nie ma, czyli nie może być dwadzieścia pięćdziesiąt, Szymona Hołowni. No ale okazało się, że jednak to zbieranie podpisów nie ma sensu, bo z tych osiemset pięćdziesięciu członków zebrał, ale on się zastanawia, że jednak cały czas by, by chciał zostać tym wysokim kominiarzem Unii Europejskiej, O N Z-u. W związku z tym, jeżeli nie zostanie, to uda się na emigrację wewnętrzną, będzie brał po prostu pieniądze jako wicemarszałek Sejmu i poseł, no bo jednak ten szmal tutaj jest dosyć istotny, chociaż on jest słaby generalnie, jeżeli chodzi o, jak popatrzymy na krypciochę Sław, Sławka, który tam na tych krypciochach kręci konkretne lody, no to oczywiście każdy by tak chciał, dlaczego nie? Z rzeczy, nie wiem czy zabawnych, ale pokazujących, na jakim etapie się znajdujemy aktualnie, to jest to, że urzędujący, urzędujący, ale chyba prezydent Karol Nawrocki vel Batyr w rozmowie z głównym hejterem i beneficjentem zresztą za ciężkie pieniądze kanału bez numeru, powiedział, że on by tak lutnął panu ministrowi Żurkowi, żeby mu zgasił światło. Co bardzo ucieszyło prowadzącego, beneficjenta, właściciela, głównego hejtera Polski, który się świetnie czuje. No zresztą za takie pieniądze to każdy by się świetnie czuł, bo jak się dużo włoży na początku, a wiemy, że pan Krzysztof przytulił kilkanaście milionów, żeby rozkręcić biznes, plus jeszcze różne inne rzeczy i udawał jakiegoś kandydata niezależnego na prezydenta naszego pięknego kraju. Natomiast rozmowa <clears throat> wyglądała jak rozmowa dwóch takich kiboli na podwórku, że mówi, no lutnąłbyś mu, lutnąłbyś mu, a ten drugi mówi, no nie, no wiesz, no kurde, no już muszę się szanować, bo no ale przecież mógłbyś mu lutnąć, bo się nogami nakrył, nie? E, e, a ten, co chyba jest prezydentem, mówi, no, no tak, no wiesz, no myślę, że mógłbym mu zgasić światło. I ja sobie kpię.
Tak, tak. No teraz to jest przerażające, że poziom menelstwa, bo to, że jest w kanale bez numeracji poziom menelstwa, to jest oczywiste. To jest czysto hejterski kanał, który po prostu szczuje, lży, a jak ma przeprosić, to oczywiście nie jest w stanie przeprosić, tylko kombinuje, jak obejść przeprosiny. No ale widocznie jest takie zapotrzebowanie. Ale też poziom menelstwa dotarł do Pałacu Prezydenckiego, gdzie Karol, chyba prezydent Nawrocki, gasiłby światło pięściami urzędującego ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego. W związku z tym, no jeżeli nam o to chodzi, no to dlaczego nie? Należy wprowadzić zajęcia z boksu, kickboxingu i nie wiem, czegoś tam jeszcze od piątej klasy szkoły podstawowej. Niech się dziewczyny i chłopaki napierdzielają, bo to się bardziej przyda. Po co czytać jakieś książki, po co chodzić na jakieś studia? Zresztą po Kolegium Tumanum to w ogóle już wszyscy mówią, no i co, no i co, i po co jakieś studia? Co ciekawe, Wrocław, jak to mówią, jak zwykle poddaje się ostatni. No i zobaczymy, co będzie z prezydentem Wrocławia, który konkretnie tam zachachmęcił. Ale takich rzeczy z tym Kolegium Tumanum jest jeszcze dużo więcej. Tych samorządowców różnych, tych e, mm, e, jakichś polityków różnego szczebla, którzy chcieli po prostu papier dostać, bo oni by chcieli zarabiać, nie? Pieniądze. E, to coś by z tego było. A, a propos pieniędzy, no to dzieje się w Narodowym Banku Polskim, gdzie e, jestem glapa, to jest napad, się wkurzył, że ktoś mu się przeciwstawił i trzech członków postawił do pionu, którzy chcieli tam coś kombinować. A przy okazji jeszcze wyszło, że z tych wielu ton złota, które mister Glapa kupował, tylko dziesięć procent jest w Polsce. Resztę oddał do Stanów Zjednoczonych i do Wielkiej Brytanii, co jest dosyć zabawne w kontekście na przykład strategii, znaczy to jest taki żart oczywiście, strategii amerykańskiej na, na świat. Strategia oto jest bardzo prosta, ja to mogę streścić w trzech zdaniach. Wystawiamy Europę Rosji, to jest pierwsze zdanie. Po drugie, koncentrujemy się na Chinach, to jest trzecie zdanie. A czwarte zdanie jest takie, będziemy głaskać naszych takich właśnie przydupasów pod tytułem, że są świetni, zarąbiści i tak dalej. Nie zdarzyło się jeszcze po osiemdziesiąt, znaczy po osiemdziesięciu latach, czy po drugiej wojnie światowej i w trakcie drugiej wojny światowej, żeby tak bardzo dostający w dupę W wojnie rosyjsko-ukraińskiej, czyli Ruscy napadli na Ukrainę, dostający w dupę i izolowany przez świat, wygrywał takie szachy. Naprawdę trzeba się z szacunkiem pochylić nad dyplomacją ruską, ponieważ to jest to, co to się zdobywa te cele. Rozmawia się z filtrami z buszu, deweloperzy coś negocjują, a Władimir Putin po prostu przez różnych swoich ludzi cierpliwie doprowadza do sytuacji, kiedy Unia Europejska będzie chciała się rozpaść, bo taki kit jest sprzedawany, że lepiej państwa narodowe, osobne, no to jeżeli ktoś w Polsce chciałby się zastanowić przez chwilę, to niech otworzy mapę. Mapa to jest takie coś, że widać świat. Nie? Ja wiem, to jest trudne, ale można wygooglać, ować jeszcze i zobaczyć, gdzie leży Polska. Polska to jest nasz kraj i ona leży tam, gdzie leży, nie? Znaczy, na razie nie leży, ale ona tam się znajduje źle. No, między wschodem a zachodem. No i jeżeli nie chcecie, chłopcy i dziewczynki, na przykład z Konfederacji na zachód, no to zostaje wschód. Mówicie, że nie chcecie wschodu. No to nie ma innych kierunków. To wszystko, co się dzieje w polskiej gospodarce, w bezpieczeństwie oczywiście i tak dalej, no można sobie opowiadać piękne, głodne kawałki, jak to jest fantastycznie, no to świat jest taki, jak jest. I albo mm, jesteśmy z kimś, z kim możemy się sprzymierzyć i tam jeszcze mieć jakiś wpływ, albo będziemy kolejnym raz chłopcem do kopania w to miejsce, gdzie plecy kończą swą szlachetną nazwę. No i co jest ciekawe, że tak jak do tej pory były zawsze kłopoty z elektrownią atomową, bo było więcej protestów przeciwko niż za, to okazało się, że teraz zdecydowana większość Polaków jest za elektrownią atomową, żeby to jakoś tam miało ręce i nogi. No a propos gaszenia światła, to jestem ciekawy, czy pan Karol, chyba prezydent Nawrocki, tak zgasi światło panu Żurkowi, żeby było to gaszenie tańsze o trzydzieści trzy procent, no bo jednak zapowiedział, że ten prąd będzie tańszy i być może to jest jakiś pomysł, że prąd będzie tańszy, jak Karol, chyba prezydent Nawrocki, zgasi światło, nie wiem, Tuskowi, Siemoniakowi, Sikorskiemu, no Żurkowi, Kierwińskiemu. To jakby tak policzyć, to te trzydzieści trzy procent będzie taniej, bo oni już będą mieli zgaszone światło. A wiadomo, że jak się siedzi przy zgaszonym świetle, to budzą się demony. To jest kanał Mirosław Oczkoś oficjalnie. Ja jestem Mirosławem Oczkosiem, znaczy Mirkiem Oczkosiem. Bardzo serdecznie proszę o subskrybowanie i dziękuję za to, co do tej pory, o lajkowanie, pisanie różnych rzeczy. No i po prostu, żebyśmy wszyscy zdrowi byli, trzymali się nawzajem i święta się zbliżają. Jak ktoś lubi, to wesołych świąt, jeżeli ktoś nie lubi, to również wesołego czasu, spokojnego i do świąt będę się tym zawołaniem witał i żegnał. Czołem pasterze!